Dzień dobry, nazywam się Lidia Zarzeczna-Szkwerko i prowadzę pracownię Mój Konik. To jest pracownia ceramiczna z Obornik Śląskich. Aktualnie wystawiam się na festiwalu Żywica, ale na co dzień można przyjść do pracowni i zakupić sobie fajną ceramikę. Tworzę odlewy do form gipsowych z masy kamionkowej, ale także formuję z plastra.
Zapraszamy do kina Astra, bo zamykamy.
A także prowadzę warsztaty dla dorosłych.
Chodźcie, chodźcie. Sala kinowa czeka na Państwa i kusi wygodnymi fotelami, bardzo chłodną atmosferą i bardzo ciekawym wykonawcą.
Można przyjść sobie polepić. Można też zaprosić mnie do przedszkola na przykład, albo do szkoły, gdzie poprowadzę warsztaty z dziećmi, takie okazjonalne.
Zapraszamy na spotkanie z Sebastianem Habilskim do sali kinowej Kina Astra.
Albo na przykład można zorganizować sobie u mnie urodziny, albo spotkanie dla koleżanek <laughs> z lepieniem. Lokalnie wystawiam się na różnych imprezach, które są tu w Obornikach, albo gdzieś w okolicy. I zapraszam.